Dzień dobry, kochani. Nazywam się Joanna Radwan, poruszam się w przestrzeni Wielkie Tak, Pełnia Duszy. Witaj na moim kanale. Kochani, dzisiaj opowiem o wiele tematów mi się przewija i tak próbuję sobie wybrać te, które na ten moment się tak przejawiają, a dosyć mocno przejawia się temat wewnętrznego dziecka, można powiedzieć inaczej wrażliwości. Duszka zaprasza do takiego miejsca. Teraz tak zbiorowo czuję, że jesteśmy zapraszani do tego miejsca, które ja nazywam początkiem. Jednak jest to już inne spojrzenie. Więc z tego miejsca, kochani, nie ma lęku, że stare wraca, że trzeba coś ciągle tutaj przepracowywać i o tym też powiem, co będzie, co dalej, co ja, co ja widzę pod tym przepracowywaniem. Więc zapraszam Cię do takiego miejsca i ten przekaz energetycznie z takiego miejsca, kochani, wypływa, żeby połączyć Cię z Twoim sercem. Więc jest to bardziej energia uzdrowienia, słowa są tu tłem do tego, żeby Ci przekazać tą treść, które też układają się równolegle. Dlatego, kochani, że bardzo dużo się w nas dzieje, wiele dusz teraz się budzi. Wiele dusz, które dopiero zaczyna przeczuwać tę inną rzeczywistość, budzi się do nowego świata. Więc powoli zaczyna przyswajać tą informację, gdzie to powoli jest tak naprawdę niesamowicie szybko, bo trzeba zrozumieć, że skoro dusza postanowiła się obudzić teraz, to wybrała sobie taki moment, w którym jesteśmy w takim przyspieszeniu teraz na Ziemi, że te informacje są bardzo szybko przyswajane. Więc paradoksalnie tutaj może się wydawać czasami, że dopiero teraz się budzę, ktoś już jest gdzieś tam w, w przodzie przede mną, gdzie tak naprawdę z poziomu duszy nie ma bliżej dalej. Jesteś w idealnym miejscu, jakim jesteś. Dusza wybrała ciebie na ten moment teraz i ona wie, że sobie poradzisz, bo skoro teraz wybrała ten moment, to znaczy, że masz już w sobie ten potencjał, żeby wykorzystać te energie, jakie teraz doświadczamy kolektywnie, zbiorowo i jakie jesteś w stanie przyswoić w swoim ciele. Więc, kochani, jest takie zaproszenie do początku, do takiego miejsca, w którym to wszystko się zaczęło, do takiego miejsca, w którym teoria przechodzi w rzeczywistą praktykę. Czyli w momencie, kiedy wiemy już, czym jest emocja, wiemy już, jak ona powstaje, że ona powstaje z myśli, które się kłębią, emocje powstają z przeszłości, z naszych historii, które się pokazują. Więc jak jesteśmy na etapie początku i zaczynamy patrzeć na ten świat, czyli zaczyna ci się przypominać twoje dzieciństwo, zaczynasz badać i rozumieć, że nie wszystko było tak idealnie. Tutaj wychodzą na powierzchnię, kochani, emocje.
Więc ja zapraszam, kochani, do takiego miejsca, które łącznie z tym podejściem do siebie jako do istoty, którą się teraz opiekujesz, żeby pamiętać o swoim sercu, żeby pamiętać o tym miejscu, które jednoczy cię z tą bezgraniczną miłością. Bo mam takie przeczucie, że często o tym zapominamy w rozwoju. Jesteśmy tak zapędzeni, biegniemy do przodu, że zapominamy o tej integracji, którą ja nazywam właśnie zjednoczenie z sercem. I uwaga, to nie oznacza, że masz być cały czas w zatrzymaniu i kontemplacji, tak jak może się czasami wydawać. Tutaj, kochani, chodzi o to, żeby znajdywać w ciągu dnia czas, żeby zjednoczyć się ze swoją ciszą, ze swoim sercem. Czyli dawać sobie takie momenty, kiedy spotykamy się z tymi emocjami autentycznie, kiedy ta wiedza może rzeczywiście zostać przez nas zaaplikowana. Czyli kiedy naprawdę kładziemy sobie ręce na sercu, kiedy jesteśmy dla siebie czuli, troskliwi, kiedy rozpoznajemy, jakie emocje przez nas przepływają i naprawdę stawiamy się dla nich, czyli praktycznie wykonujemy te wszystkie rzeczy, o których wiemy i które z nami rezonują, które się nam pokazują. Więc ten przekaz jest potrzebny po to, żeby Twoja przebudzająca się świadomość i Twoja wewnętrzna wrażliwość znalazła miejsce na to, żeby czuć się w Tobie bezpiecznie. Żeby czuć się bezpiecznie w tym, co się w Tobie marynuje, dojrzewa, co w Tobie się budzi. Kochani, magicznie z tego miejsca, naprawdę z tego miejsca rozwój dzieje się dużo łagodniej, dzieje się spokojniej. Możemy tutaj wejść w inny kontakt z ciałem, kiedy jesteśmy w takim miejscu, bo będąc w takim miejscu, które być może teraz przeczuwasz energetycznie, Twoje ciało zaczyna czuć się tutaj po prostu dobrze, więc ono może przeżywać przeróżne stany, może być mu gorąco, zimno, może mieć dreszcze, może się pocić, może dochodzić do drgawek, różnych wyładowań emocjonalnych. Natomiast kiedy Ty jesteś w sercu i dla siebie, wtedy pozwolisz ciału na to, żeby przeszło ten proces, żeby spotykało się z tym, Ty jesteś tutaj dla tego ciała, widzisz, co ono przechodzi. Więc to jest, kochani, zupełnie inne miejsce, jak ciągłe doszukiwanie się w sobie czegoś i sprawdzanie, czy mam to przepracowane, czy nie. I dlatego chciałam tutaj, zwróciłam uwagę na to słowo.
Bo chciałabym, żeby jeśli jesteś we współpracy ze mną, jeśli mnie słuchasz, wiem, że używamy, kochani, słowo praca, jednak zapraszam do tego, żeby to była bardziej taka podróż niż praca, żeby to była taka droga poznawania siebie. Pracy mamy i tak wystarczająco w tym życiu. Ciągle jesteśmy czymś zapracowani. Po co sobie dokładać? Więc może zdejmijmy z siebie ten ciężar nieustannej pracy i zamiast tego zaoferujmy sobie takie miejsce, które dużo łagodniej, energetycznie nas przeniesie, kiedy obejmiemy siebie w tej podróży. Czyli wtedy, kiedy zauważ i poczuj w sobie to miejsce, jak to jest, kiedy tak wewnętrznie daję sobie pozwolenie na swoją wewnętrzną podróż. Możesz teraz na głos powiedzieć, damy sobie, kochani, to pozwolenie na podróż, co wy na to. Więc możesz sobie teraz tak usiąść, wyprostować kręgosłup i powiedzieć do siebie na głos, daję sobie pozwolenie na to, żeby moje życie stało się prawdziwą podróżą poznawania siebie. Daję sobie pozwolenie na to, żeby to była prawdziwa przygoda, która jest wypełniona radością, zaufaniem, poddaniem, zaangażowaniem. Daję sobie na to, żeby uwolnić moje ciało od ciężaru ciężkiej pracy, nieustannego przepracowywania czegoś, nieustannego doszukiwania się czegoś w sobie. W zamian za to oferuję sobie uważność, która wypływa z mojego kochającego serca. Uważność, która pozwala mi być ze sobą w tym, co jest i obserwować rzeczy takimi, jakie są. Badać to, co się we mnie dzieje. Jednak dzieje się to już z innego miejsca, ponieważ wybieram kochać siebie, troszczyć się o siebie w tej drodze, być dla siebie. Więc jest to zupełnie inna energia, którą sobie oferuję. Pozwalam sobie na tą podróż i pozwalam sobie cieszyć się tą podróżą, niezależnie od tego, jak ona może na zewnątrz wyglądać i niezależnie od tego, jakie etapy przede mną się otworzą. A jak o tym zapomnę, to pozwalam sobie przypomnieć o tym, jak bardzo się kocham, dokąd tak naprawdę zmierzam i co tak naprawdę we mnie się teraz dzieje.
A jeśli nie wiem, co się we mnie dzieje, jeśli boję się nowego, pozwalam sobie na to, żeby objąć siebie w tym nieznanym, żeby czuć się dobrze w tym, gdzie jestem, żeby zaoferować sobie tą świętą obecność, która wypływa z kochającego serca, przebudzonego umysłu i gotowego do tej podróży ciała. Więc jednocząc te trzy aspekty w sobie, obdarowuję siebie teraz tą wolnością, którą oferuje mi ten moment i to rozpoznanie. Więc odżywiam się już teraz tą nową, podnoszącą wibracją. Dostrajam się do tej nowej energii łagodnie. Jestem dla siebie, kocham siebie we wszystkim, co pojawia się we mnie. Głęboki wdech i wydech. I zobacz, poczuj, zaobserwuj, jak czuje się Twoje ciało, które doświadcza teraz tej innej energii. Jak się czuje Twój umysł, jakie myśli teraz przepływają przez Ciebie, jak doświadczasz siebie teraz. Kiedy oferujesz sobie to inne podejście, które zaprasza do zaangażowanego, pełnego troski, uważności działania w kierunku poznawania siebie. A kochani, idąc dalej, taki ciekawy wgląd się wczoraj pojawił i takie duszka przynosi właśnie ten podróż, to, ten, tą taką wibrację, powrót do początku. I jak to tutaj teraz widzę, jak to się odpakowywuje. To jest takie, kochani, niesamowite, że w kontraście możemy siebie tak bardzo poznać. Dlatego kiedy już nasze serce jest tak przebudzone i tak spokojne, wtedy nie boimy się tego świata, z którego wyszliśmy, bo przecież każdy z nas był w tym świecie, w tym systemie, w, tych, w tej pracy, w tych różnych swoich, w swoim procesie po prostu. Więc każdy z nas jest w różnym etapie teraz swojej podróży i przechodzi tą podróż. Więc wiemy dobrze, co tam jest. Wiemy dobrze, że wiele duszyczek będzie się dopiero budziło, będzie dopiero, będzie dopiero takim sygnałem do tego, co tak naprawdę teraz się dzieje. Więc kochani, uśmiechając się do tego, tak, z taką informacją przychodzę, że tak naprawdę, kochani, to, co się teraz w Tobie dzieje, tak indywidualnie powiem, żeby ten przekaz wybrzmiał z mojego serca do Twojego serca. Więc to, co się teraz w Tobie dzieje, to zawsze tu było.
To zawsze tu było. Czyli to, co teraz widzisz, to, co teraz się w tobie budzi, ta energia, która teraz zaczyna ożywiać twoje życie, dodawać smaków, kolorów. Jakkolwiek ona wybrzmiewa teraz, nie, nie przywiązując się, kochani, do żadnych nazw, ani do żadnych ym, ciężarów czy lekkości, do niczego, po prostu z czystej obserwacji, patrząc z poziomu czystej duszy, to po prostu zawsze tu było. Po prostu teraz postanowiło się w tobie przebudzić. Jak to jest, kiedy ta wibracja zaczyna docierać do ciebie, do twojego systemu, do twojego ciała, że to zawsze tu było. Tutaj nie stworzyłeś, nie stworzyłaś niczego nowego, to zawsze tu było. Teraz postanowiło się w tobie przebudzić. I jak się z tym czujesz? Kiedy tak pięknie to nowe już przebudza się w tobie. Bo ja się czuję fantastycznie, kochani. I tą wibrację też teraz wysyłam do ciebie. Więc niech twoja energia będzie gotowa na to, żeby przyjąć tą informację. Żeby przyjąć ten radosny przekaz, że to zawsze tu było, teraz po prostu się w tobie budzi. Wszystko jest z tobą w porządku. Możesz przechodzić różne etapy, możesz doświadczać różnych wątpliwości, niepewności, lęków, obaw. Popatrz sobie na to po prostu, jak to się rozpuszcza w tej obecności, w tym rozpoznaniu, że to zawsze tu było. Teraz po prostu się w tobie budzi. Jeśli mówisz do tego tak, to życie odpowie tak. I wtedy życie weźmie cię za rękę i cię poprowadzi. Szerokiej podróży i do zobaczenia znowu na szlaku. Dzięki, że jesteś. Kończymy na tym dzisiaj.